Oczywiście, że załatwimy policję koło stadionu. Uwielbiam mecze piłkarskie. Mój brat był nawet trenerem pewnego. No, zwolnili go. A, to długa historia.
Proszę Państwa, teraz nie będzie treningu, ponieważ nie chce mi się. Idę się bawić syna.
A przepraszam, co państwo tutaj robią?
My tutaj nas, a no my też tutaj stoimy.
Proszę wyjść, to jest naruszenie prywatności. Proszę wyjść. No nie wierzę. Wynocha kibolskie śmiecie.
Tu myślałeś, że tylko ty?
Zgromadzenia.
Witam, dzwonię, aby spytać się, jak tam z kibolami.
To ty. To ty jesteś za tych kiboli odpowiedzialny.
Jesteś w straconej pozycji, ponieważ wiem o twoich grzechach i nie możesz zadzwonić na policję.
Halo? No co ty mówisz, człowieku? Człowieku, ja dostaję cały czas zgłoszenia odnośnie tych dwóch budynków. Jeden to dom trenera Bruk-Betu, a drugi to apartament wynajmowany przez trenera Legii. Dostaję od sąsiadów telefony, że przychodzą i stoją tam kibole i się po nocach drą. Tego się nie da wytrzymać. No to ja tam przyjeżdżam i kurde, po godzinie znowu dostaję telefon od drugiego sąsiada, że oni znowu tam siedzą. I to dotyczy tylko tych dwóch domów. Ja już nie daję rady. Cały czas te kibole się drą i tylko pod tymi dwoma domami. To się zaczęło, kiedy przyjechał ten drugi. Ja nie wiem, o co tutaj chodzi, ale myślę, że będzie trzeba skorzystać z poważniejszych środków.
Czyli znowu się łączymy.
Chyba wiemy, jak pozbyć się kiboli.
Żeby sami się ze sobą pobili.